Siemanko. Dużo wody musiało upłynąć w Wiśle, zanim udało mi się znaleźć słuchawki, które nie tylko idealnie leżą w moim uchu i nie wypadają z niego podczas ruchu, ale też spełniają moje dość wygórowane wymagania. Pośród nich znajdują się między innymi te nowiutkie i dostępne od niedawna na polskim rynku słuchawki Huawei FreeBuds Pro dwa. Opracowane wspólnie z francuską firmą Devialet, zajmującą się technologiami audio, według producenta są sprzętem na każdą okazję. Ale czy na pewno? Huawei FreeBuds Pro dwa spędziły w moich uszach mniej więcej tydzień i tak wyciągałem je na noc do spania. W tym filmie chcielibyśmy Wam pokazać, jak może wyglądać Wasz typowy dzień z użytkowania tych słuchawek. Huawei FreeBuds Pro dwa to przede wszystkim fajny design. Producent zrobił naprawdę wiele, aby słuchawki wyróżniały się na tle dziesiątek innych urządzeń inspirowanych wyglądem sprzętu jednej, dobrze Wam znanej marki. To dobrze, bo ergonomiczny kształt gwarantuje świetne dopasowanie bez względu na rozmiar ucha. Dostępne w zestawie miękkie, silikonowe wkładki poprawiają komfort użytkowania i da się je dopasować do kształtu małżowin. Ponadto Huawei FreeBuds Pro dwa są dostępne w kilku kolorach. Oprócz klasycznej czerni i bieli możecie zdecydować się na wybór ciekawego wariantu w kolorze metalicznego błękitu. To dobry sposób na to, aby wyróżnić się z tłumu. W zestawie ze słuchawkami znajduje się nowoczesne etui ładujące. Wydłuża ono czas pracy słuchawek Huawei FreeBuds Pro dwa do bagatela trzydziestu godzin. Wystarczy włożyć do niego słuchawki, zamknąć i tyle. Sprzęt błyskawicznie odzyska utraconą energię. Czas pracy samych słuchawek na jednym ładowaniu to nawet cztery godziny z włączonym systemem aktywnej redukcji hałasu i aż sześć i pół godziny po wyłączeniu A N C. Kiedy otworzysz etui ze słuchawkami w pobliżu laptopa, smartfona lub tabletu, na ekranie automatycznie pojawi się okienko parowania ułatwiające szybkie połączenie. To bardzo wygodna sprawa. Ogromny atut stanowi możliwość połączenia się z dwoma urządzeniami naraz w tym samym czasie. Dzięki temu mogłem automatycznie przełączać się pomiędzy dźwiękami z laptopa i połączeniami przychodzącymi na smartfon w trakcie mojej pracy. Inteligentny korektor dopasowuje w czasie rzeczywistym charakterystykę sygnału audio do indywidualnej struktury przewodu słuchowego, hałasów dobiegających z otoczenia, a nawet sposobu noszenia słuchawek. Czy przekłada się to na odczuwalną różnicę? Huawei FreeBuds Pro dwa brzmią po prostu dobrze i wydaje się, że jest to zasługa wielu podobnych sprytnych technologii. Niektóre słuchawki dokanałowe nie radzą sobie najlepiej z obsługą rozmów telefonicznych, nie mówiąc już o rozmowach prowadzonych w ruchu miejskim. W tym wypadku sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Aktywna redukcja szumów o skuteczności czterdziestu siedmiu decybeli i aż cztery mikrofony, w tym jeden z funkcją przewodzenia kostnego, dbają o to, aby jakość rozmów stała na najwyższym poziomie również wtedy, gdy prowadzimy je przebywając w sercu dużego miasta. Z perspektywy użytkownika słuchawek A N C radzi sobie świetnie z wycinaniem szumów otoczenia. Rozmówca słyszy zaś wypowiedzi pozbawione zbędnego tła akustycznego. Siemanko, jak mnie słychać? Bo testuję nowe Huawei FreeBuds Pro dwa, jestem na ruchliwej ulicy akurat.
Dobrze, lepiej niż nawet przez niektóre smartfony.
A.
A N C w słuchawkach Huawei FreeBuds Pro dwa może działać w trzech trybach. Tryb najwyższy zapewnia skuteczność niezbędną do relaksowania się w komunikacji miejskiej. Tryb ogólny pomoże skupić się na dźwiękach muzyki, eliminując hałas na przykład w trakcie joggingu. Tryb komfortowy natomiast spisuje się świetnie w biurze lub w trakcie pracy zdalnej, wycinając odgłosy pisania na klawiaturze lub szum klimatyzacji. Podwójny przetwornik cyfrowo-analogowy High Resolution Dual Sound System dokłada wszelkich starań, aby brzmienie było świetne w każdym z tych przypadków. Co niezwykle ważne, opóźnienie w przesyłanym sygnale jest naprawdę niskie, a zjawisko rozjeżdżania się obrazu z dźwiękiem praktycznie nie występuje, co z kolei przypadnie do gustu osobom grającym na smartfonach. Wystarczy aktywować odpowiednią funkcję w aplikacji A I Life i gotowe.
O świetnym brzmieniu omawianych tutaj słuchawek niechaj świadczą certyfikaty Hi-Res Audio Wireless i Hi-Res Wireless Audio.
Podczas korzystania ze słuchawek Huawei FreeBuds Pro dwa nawet laik usłyszy doskonałe brzmienie basów oraz rewelacyjną separację tonów. To zasługa jedenastomilimetrowego przetwornika z poczwórnym magnesem oraz membrany planarnej U H F z aktywną powierzchnią. W muzyce oznacza to wysoką szczegółowość dźwięku, przekładającą się z kolei na łatwość wychwycenia drobnych niuansów i zwyczajowo ciszej grających instrumentów przy oglądaniu filmów z kolei, nieco bardziej przestrzenne i dokładniejsze odwzorowanie wydarzeń na ekranie.
Noszeniu słuchawek Huawei FreeBuds Pro dwa towarzyszy uczucie komfortu. Zdarza mi się w nich od czasu do czasu biegać i ku mojemu zaskoczeniu nie muszę ich cały czas poprawiać w uszach i to jest bardzo fajne.
Lubisz zasypiać ze słuchawkami w uszach przy dźwiękach muzyki albo audiobookach? Wydaje mi się, że Huawei FreeBuds Pro dwa mogą być propozycją dla Ciebie. Ergonomiczna konstrukcja sprawia, że o akcesorium noszonym w uchu można czasem po prostu zapomnieć.
Znalezienie wygodnych i grających w satysfakcjonujący sposób słuchawek nie jest zadaniem łatwym i uwierzcie mi, wiem coś o tym.
Niezależnie od Waszych preferencji związanych z markami, gorąco zachęcam Was do zapoznania się z modelem Huawei FreeBuds Pro dwa. Myślę, że pozytywnie Was zaskoczy. Najnowsze słuchawki Huawei to fenomenalny design, wodoodporna konstrukcja, bardzo długi czas pracy na baterii i przede wszystkim bardzo skuteczny system aktywnej redukcji hałasów otoczenia. Tych zalet jest oczywiście więcej, ale jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, z pewnością poznaliście je wszystkie. Dajcie znać w komentarzach, czego oczekujecie od słuchawek typu T W S. Czy uważacie, że Huawei FreeBuds Pro dwa są w stanie zdobyć wasze serca? Zapraszam Was do śledzenia kolejnych materiałów na naszym kanale. Do zobaczenia!